Dzień dobry dziewczyny na wakacyjnej serii Moda i Pielęgnacja. Zapraszam dzisiaj troszkę wcześniej, ósma dziesięć, ale dzisiaj jest taki zwariowany dzień i dużo, dużo się dzieje. Poza tym wiecie, jak to jest przed wakacjami. Przed wakacjami na ogół jakieś tornado przechodzimy te kilka dni przed wakacjami, bo nagle wszystko się dzieje naraz. No dobra, witajcie. Ola Mikołajczyk inspiruje do piękna każdego dnia. Inspiruje Was tu do dbania o siebie od środka na zewnątrz, modowo, pielęgnacyjnie, makijażowo, e, duchowo. E, a na wakacje wymyśliłam taką e, wersję e, moda i pielęgnacja. E, no i inspiruję Was też do tego, jak zwracać uwagę, jak się ubierać. E, dostałam taki talent od Boga, że mam to z łatwością i lubię się e, dzielić. Natomiast najpierw zrobimy pielęgnację, jak zawsze. I ten live dzisiaj nie potrwa dłużej niż piętnaście minut. E, Co ja mam nałożone na twarz? Ja mam, dziewczyny, dzisiaj nałożone mleczko, które jest dedykowane skórze wrażliwej. Wczoraj robiłam sobie depilację na twarzy i potrzebowałam takiej bardzo delikatnej pielęgnacji i dzisiaj ją zrobiłam, ale też chciałam Wam właśnie o niej opowiedzieć, bo cały czas mamy dużo wrażliwców, coraz więcej skór wrażliwych i macie z tym problem. Co polecam? No właśnie polecam taki produkt, który nie zawiera aktywnych składników, ale przepięknie oczyszcza, nie zawiera aktywnych składników, a aktywne składniki to to są najczęściej um, produkty, które przy wrażliwych skórach powodują jakieś pieczenie, e, jakąś wrażliwość, więc to jest coś idealnego dla Was. Czy są tu dziewczyny, które mają wrażliwą skórę? Więc pierwsze, myjemy twarz rano i wieczorem produktem e, oczyszczającym. W zależności od tego, czego potrzebuje Twoja skóra, ja dobieram Ci taki produkt. Dzisiaj chcę opowiedzieć, że mamy również bardzo fajną serię dla skór wrażliwych. Jeżeli używasz tego produktu, to on nie jest produktem cztery w jednym, tak jak mleczko, którym Was rozkochuję też, które ja osobiście kocham. Dlatego co musimy użyć? Musimy użyć tonik. Tonik przywraca pH skóry, a jak przywrócimy pH skóry, to produkty, które będziemy nakładać później, będą się wchłaniać i skóra je w stu procentach wykorzysta. Ja nigdy nie nakładam ani żadnych płynów, kiedy używam na twarz, nie nakładam je na płatek, bo płatek też podrażnia skórę. Ja zawsze nakładam na dłoń i oklepuję dłoń i tak polecam również tonik. W ten sposób nakładam. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Alu, cześć Dominika, super, że jesteście na żywo. Cześć Justynka, fajnie, że jesteście. No i mamy to. Dzisiaj przygotowałam takie trochę inne produkty.
Zresztą wczoraj rozmawiałam z jedną z Was i mówiła: Ola, pokazuj szerszą, e, szerszy, szerszy asortyment, a ja cały czas mam poczucie, że super, będę pokazywać szerzej, tylko cały czas widzę, że bardzo dużo kobiet nie ma tej totalnej podstawy, czyli mleczko i krem. Mleczko i krem. <laughs> Mleczko i krem. Czy produkt oczyszczający i krem. I tonik, i serum. I to jest takie podstawa podstaw, a cały czas u nas koleje. Ale pokażę Wam, co ja nałożę. To jest ekstra produkt na lato. Dlaczego? To jest, dziewczyny, serum zmniejszające pory. I kiedy ta skóra nam się wyświeca, kiedy te, te mm, pory są poszerzone, no to to serum zmniejszające pory to jest złoto. Tym bardziej, że ym, to serum jeszcze sprawia, że makijaż się super trzyma. A właśnie latem ten makijaż, ym, często narzekacie na to, że makijaż mi spływa, ja go w ogóle nie robię, bo to wygląda źle. No jak makijaż Wasz wygląda źle, to znaczy, że trzeba popracować nad pielęgnacją. Trzeba dobrać właściwą pielęgnację i pamiętajcie, że zawsze możecie korzystać z bezpłatnych konsultacji, które, które robię. Możecie się umówić ze mną na telefon i przegadamy potrzeby Waszej skóry i też sprawdzimy, co tam używacie, bo czasem drobne zmiany robią wielką różnicę. Więc u mnie serum. E, słuchajcie, babki po trzydziestym piątym roku życia uważam, że must have serum. Nie wyobrażam sobie, żeby używać wtedy tylko minimum. Nasza skóra już potrzebuje więcej. Trzeba dobrać serum w zależności od tego, czego potrzebuje na ten czas moja skóra i zacząć go używać. Serum na lato, które polecam, to między innymi serum zmniejszające pory. E, na przykład rano można sobie używać serum zmniejszające pory, a wieczorem na przykład serum z witaminą C i E. No i teraz yy, pokażę Wam ten krem, bo chcę Wam pokazać w ogóle konsystencję. To jest taka trochę konsystencja żelowa. Jak się okazuje, nie wszyscy lubią, która robi konsystencję żelową, ale to jest genialny krem. Po pierwsze, on jest beztłuszczowy, więc tak, świetnie nawilża, ale super się znowu sprawdza na lato, bo nie wyświeca się skóra, bo, bo moje drogie skóry tłuste, skóry y, błyszczące y, kochają, kochają ten y, krem. Ja mam skórę suchą i też go bardzo lubię latem e, używać. Beztłuszczowy żel nawilżający. Krem na dzień, na noc. E, natomiast ten krem wymaga przy pielęgnacji. Pamiętajcie, że rano e, przy pielęgnacji porannej zawsze używamy co? S P F-a. Zawsze, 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 dziewczyny, to jest bardzo, bardzo ważne. Kremik mi się tu wchłonie, a ja w międzyczasie zakończę tą pielęgnację dwoma fajnymi produktami. Krem pod oczy to kolejny dla mnie must have.
I tutaj, dziewczyny, fajnie, żebyście zaczynały jak najwcześniej krem pod oczy. Ten krem pod oczy bardzo... Ym, zapominamy o nim i najczęściej używamy go na końcu albo go w ogóle nie wprowadzamy. Chcę Was do tego inspirować, żebyście ym, sięgały po krem pod oczy, bo te zmarszczki pod oczami wcale się nie muszą tutaj zadomowić. I a propos zmarszczek pod oczami, ja ich mam sporo, wynika to też ze względu na to, że mam dosyć rozbudowaną mimikę. Często się uśmiecham, więc dobrze. <laughs> Myślę, że jak się uśmiechamy, to w ogóle jest super, ale dlatego pokochałam jeszcze jeden produkt. To jest, dziewczyny, my go nazywamy mm, botoksem. A to jest preparat zmniejszający właśnie zmarszczki, który działa jak ostrzykiwanie. Ma wyciąg z trzech takich mocnych składników e, roślinnych. No i jak jest udowodnione w badaniach klinicznych, zmniejsza nam zmarszczki mimiczne i właśnie na zmarszczki mimiczne go nakładamy. To nie jest zamiennik kremu, nakładamy go na krem i wklepujemy w tych miejscach, gdzie pojawiają nam się zmarszczki mimiczne, czyli wokół oka, tutaj ta zmarszczka mądrości, którą nazywam, i u mnie też jest tutaj zmarszczka mądrości. <laughs> Potrzebuję coś na cienie pod oczami. Ula, na cienie pod oczami to polecam nasz e, taki żel pod oczy Include. E, nie mam go teraz przy sobie, ale on jest genialny. E, ma wyciąg z ogórka, więc bardzo ładnie też rozświetla tą okolicę oka, ściąga poduszeczki. Mm, bardzo, bardzo polecam. Więc na cienie pod oczami polecałabym produkty takie rozświetlające i na przykład tak pierwsza rzecz, którą bym poleciła, to żel pod oczy z wyciągiem z ogórka. On będzie bardzo ładnie rozjaśniał te cienie pod oczami. No a e, przy makijażu to polecam nasz korektor, który ma brzoskwiniowy odcień i ta brzoskwinka ściąga te e, zaciemnienia i to robi super, super robotę. Dobra, mamy to. E, no i kończę, kończę pielęgnację. A czym kończę pielęgnację? I o ten krem też często pytacie, bo to jest, dziewczyny, S P F mineralny, czyli taki naturalny, który bardzo lubią skóry wrażliwe. Z... Pytacie, czy on zostawia białą powłokę. No to róbmy test i zobaczcie, jak wygląda skóra po nałożeniu kremu mineralnego. Ja od razu po nałożeniu go robię sobie makijaż. Jestem z tych, co nie czekają. No i nie ma takiej tłustej, grubej warstwy em, tego kremu, tylko on się pięknie rozprowadza i skóra wygląda super. No ja jestem gotowa na e, makijaż i zaraz go zrobię, ale makijaż już sobie zrobimy osobno, a Wam jeszcze parę i dzisiaj nie będzie kilku wersji stylówki, bo Nie mam dzisiaj przestrzeni, <laughs> żeby dłużej rozmawiać, ale chcę Wam pokazać dzisiaj moją stylóweczkę. Te kolory się zawsze bronią i w ogóle klasyka w szafie się dziewczyny zawsze broni. Niebieska koszula, którą już widziałyście w tamtym tygodniu. Dzisiaj założona inaczej, do białych spodni. Przy tym komplecie bardzo lubię dodawać sobie właśnie taki pasek w kolorze, jak się nazywa ten kolor, dziewczyny? Tofi. O, brakuje mi słowa w ogóle, jak się nazywa. Więc klasyka totalna. I teraz pomóżcie mi dobrać buty. Ja mam trochę świrę na punkcie torebek i butów. Dlaczego? Dlatego, że uważam, że one robią stylówkę. No i butów mam sporo. Nie powiem, że mam mało butów, ale też chyba nie jakoś bardzo dużo. I pokażę Wam moje typy, typy do stylówki, bo wiecie co, stylówka może być prosta, a jak dołożysz fajną torebkę i fajne buty, to ona zmienia cały wygląd. To jest jeden z moich wyborów. Jedynka. To jest dwójka. Ale też spokojnie może być trójka. Dziewczyny, którą, e, które byście ubrały do tej stylóweczki? Ja Wam powiem, że chodzi za mną trochę klapeczki, ponieważ chcę, żeby ta stylówka była taka lekka, to dodaję sobie do niej koszyk. I zobaczcie, jak to ładnie e, będzie korespondować. Zawsze zwracam uwagę na to, żeby powtarzały się kolory w mojej stylówce. Tak jak tutaj paseczki w, w koszyku będą się pięknie e, maczować, łączyć z klapeczkami, znaczy z sandałkami i z paskiem. I jak nie wiecie, co, jak zakładać, co łączyć, to zwracajcie sobie na to uwagę, żeby rzeczy, które dodajecie do, do głównej stylówki, miały gdzieś, przemycały ten kolor, który jest w stylówce, tak? W sensie właśnie, czy w pasku, czy w torebce. To bardzo ładnie zamyka całą, um, całą stylówkę i robi tą robotę i to są zawsze moje, e, moje tipy. No i tak, każda pisze co innego. Dorotka trójeczka, cześć Dorotko. Monia pisze, sandałki do paska będzie lekko. No, dokładnie. Co te dziewczyny jeszcze piszą? Trójeczka, jedynka i trójka. No właśnie, to co jest fajne w modzie, każda z nas ma... Ym, każda z nas może mieć inaczej. To, co lubię w modzie, to lubię, że się możemy nią bawić i wszystko jest dozwolone, jeżeli się w tym dobrze czujemy. Bo tak samo jak z pielęgnacją, Ta twarz sprawia, że ja się ze sobą dobrze czuję, czy mam makijaż, czy nie. I tak samo dziewczyny, to jak się ubieramy, dodaje nam pewności, bo mogłybyśmy tak wyglądać, bo się nie czujemy, a jak ubierzemy się fajnie i to wcale nie muszą być buty na obcasie i to wcale nie musi być coś nie wiadomo co, ale, mm, ale po prostu żebyśmy się dobrze z tym czuły, to nam buduje ogromną pewność siebie. Nasz wygląd, nasza twarz e, i ciuchy to jest coś, co buduje nam super pewność siebie, więc o tym nie zapominajcie. Ja też dzisiaj wybiorę sandałki. Lubię w lecie chodzić w sandałkach i w odsłoniętych stopach. Pamiętajcie też, żeby o stopy dbać i nie tylko w ten sposób, że robicie sobie pedicure. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj, a propos stóp, pięty. To jest, dziewczyny, magiczny produkt, który sprawia, że nasze pięty są gładkie jak pupcia niemowlęcia. To jest emolient, który może być stosowany, słuchajcie, od trzeciego miesiąca życia u dzieciaczków, ale robi tak niesamowitą robotę na piętach, łokciach, kolanach, że to jest krem do wszystkiego, ale u mnie, ja przede wszystkim, niektórzy mówią, że ten krem jest jak maść lecznicza, natomiast ja polecam ją bardzo, bardzo w tym okresie letnim, żeby regularnie wmasowywać w pięty i mieć pięty jak pupcia niemowlęcia. No dobra, kochane, kończę. Jeżeli potrzebujecie wsparcia pielęgnacyjnego, chciałybyście sobie dobrać swoją pielęgnację, która będzie sprawiać, że Wasza skóra będzie młodnieć, <laughs> wbrew temu, co się dzieje metrykalnie, to piszcie do mnie na priv. Każdy z tych produktów możecie sobie u mnie zakupić, produkty na pięty też. No i co? Dzięki Wam za dzisiaj. Jutro będzie trochę więcej czasu o poranku, to zrobię Wam kilka stylówek, a dzisiaj mam nadzieję, że Wam się podoba. Zawsze są pytania, co skąd. Dziewczyny, to nie są nowe ciuchy, to są ciuchy z mojej szafy, które mają po kilka lat. I to robi taka, takie świadome zakupy do szafy robią to, że możesz w tych ciuchach chodzić po kilka lat. Koszyk jest z Mango, koszulka jest z Mango, spodnie są ze Stradivariusa, pasek jest z Massimo Dutti, klapeczki, stara y, kolekcja też Zara, ale Mango ma teraz też koszyki, więc spokojnie <laughs> paski też Massimo Dutti ma, bo to są stałe kolekcje. Dzięki Wam za dzisiaj, życzę Wam cudownego dnia. Dajcie znaka, jak się Wam dzisiaj podobało, co Wam się podobało, czym Was dziś zainspirowałam. Dla mnie te Wasze komentarze mają ogromne znaczenie, bo kiedy widzę, że jesteście zaangażowane, że zostawiacie po sobie jakiś znak, to chce mi się robić tego więcej, więc jak podoba Wam się ta forma, jeżeli podoba Wam się ta opcja, to piszcie komentarze i zostawiajcie lajki. Pa!